Szanowni Państwo, to już 29. msza, to już pewnie 28. marsz. Marsz, który zawsze, za każdym razem jest związany z jednej strony z tym, do czego dążymy bezpośrednio, z walką o prawdę o Smoleńsku, z walką o to, by ci, którzy w Smoleńsku zginęli, zostali odpowiednio uczczeni, żeby został odpowiednio uczczony pierwszy prezydent Rzeczypospolitej, który nie miał żadnych związków z poprzednim systemem i którego patriotyzm nie mógł podlegać żadnej wątpliwości. Ale jednocześnie te marsze mają także inny sens. Jesteśmy w sierpniu. Mamy 10 sierpnia. To rzeczywiście szczególny miesiąc. Pierwszego rocznica powstania, 15 rocznica cudu nad Wisłą, 31 rocznica porozumień sierpniowych. Co te odległe w czasie i tak pod wieloma względami różne wydarzenia łączyło? Łączyła je wspólna idea, walka o wolność, o wolność Polski i o wolność Polaków. I to, co czynimy dziś i co czynimy już po raz 28, wpisuje się właśnie w tą drogę Polski, Polaków ku wolności. Bo prawda o Smoleńsku, bo prawo do uczczenia poległych, to przecież nic innego jak część tej wolności. Dziś może najbardziej eksponowana, może najbardziej potrzebna. Polska nie będzie wolna, jeśli prawda o Smoleńsku nie wyjdzie na jaw.
Polska nie będzie wolna i nie jest wolna, bo nie możemy uczcić bohaterów Smoleńska, bo nie ma ciągle pomnika, bo stawiane są różne przeszkody, bo nieustannie trwa kampania obrażania, dyfamowania tych, którzy zginęli. I temu mówimy nie. Mówimy tak wolnej Polsce. Mówimy tak temu wszystkiemu, co jest istotą polskości. Widziałem dzisiaj w czasie marszu osoby, które nosiły koszulki z napisem „Warto być Polakiem”. Tak, warto być Polakiem. Warto, by Polska trwała. Ale Polska nie może trwać bez wolności, bo to jest tylko niby Polska. Polska nie może trwać bez swoich bohaterów. Polska nie może trwać w kłamstwie i obłudzie, w hipokryzji, w tym wszystkim, co zalewa dzisiaj nasze życie publiczne. I to nasze nie jest jednocześnie naszym tak. Tak za Polską. Mówimy nie kłamstwu, hipokryzji, mówimy jednocześnie wolna Polska. Wolna Polska musi zwyciężyć. I zwycięży. Jestem głęboko przekonany. Tak, proszę Państwa, wolna Polska zwycięży. I każdego dziesiątego kolejnych miesięcy potwierdzamy, że ci, którzy wierzą, że zdołają polską wolność zgnieść, mylą się, przegrają. Nie zapomnimy.
Proszę Państwa, tak, sierpień to jest miesiąc szczególny w naszym polskim kalendarzu, w naszej polskiej historii. Kilka dni temu obchodziliśmy rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Bez względu na wszystko, zawsze będziemy pamiętać, że po kilkudziesięciu latach zapomnienia, wzgardy, fałszowania historii, to prezydent Lech Kaczyński przywrócił powstańcom pamięć i godność.
Za kilka dni będziemy obchodzić pamiątkę Bitwy Warszawskiej, która jest pamiątką tego, że można było powstrzymać bolszewickie barbarzyństwo i uratować świat. Sierpień to także pielgrzymka na Jasną Górę. Wielu z naszych przyjaciół, także uczestników naszego Marszu Pamięci, podąża teraz na Jasną Górę, aby zanieść naszą intencję o prawdę. Ale sierpień to też rok 2009, kiedy prezydent Lech Kaczyński w sposób mądry, odważny i mężny udowodnił światu, że można przeciwstawić się złu. Powiedział też wtedy na wiecu w Tbilisi słowa, które okazały się także dla nas dzisiaj przesłaniem. Powiedział wtedy: jesteśmy tu po to, by walczyć. Sierpień to także Marsz Kadrówki.
Jak zawsze kończymy nasz apel pamięci śpiewem Boże Coś Polskę. Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki od nieszczęść, które przygnębić ją miały. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie.